No stary!
Siemaneczko, siemaneczko! Dzisiaj gramy z y, Maxiwą i również z Gambolem. Na, nasz najlepszy skład. Dzisiaj wszyscy gramy rybciami i Gambol
Sara, żrem chipsy.
Jak to Flamer mówi siemaneczko, dam wam ciasteczko.
ma rację. Z- Robicie gotowości, chłopaki?
Tak, ale słuchajcie, ja tyle czekałem, kurde, na ten odcinek.
Poczekajcie chwilę.
W końcu mogę sobie pośpiewać. Słuchajcie, Flamer jest w szkole numer... No, nie pamiętam.
No nie. Ale nie będzie tego słychać.
Flamer! Flamer!
Jestem, widzowie i team.
Nie słychać mnie.
Ekipa, jestem! Filmowa.
Maxiwa!
Co? A do Maxiwy mówisz.
Maxiwa!
No?
Yy, słuchaj, jak myślisz, czy Flamer powinien y, się urodzić jako ryba, czy jako czarnaga?
Ryba mi lepiej pasuje.
Rybol.
Rybol.
Ej, dzisiaj, widzowie, dzisiaj jesteśmy rodziną ryb. A jeśli chcecie dołączyć do tej rodziny ryb... Halo,
Musicie zostawić pięć łapek w górę. Nie no, może jakieś dziesięć, coś takiego.
halo?
Gdzie?
Halo?
Halo?
Nie lecicie. Nie lecicie.
Gambol!
Halo?
Gambol!
Kupa!
Dobra, słychać go.
Halo?
Słychać cię!
Na autobus.
Nie słychać?
Słychać!
Zarąbisz.
Dobra, załączyłem na autobus.
Lecimy tu najlepiej.
Ciężarówkę zaznaczył. Dobra, ja lecę po ciężarówkę.
Lecisz z nami.
Flamer, ja lecę! Pamiętasz? Ej, Flamer, szkoda, że tego nie było na odcinku, ale teraz patrz na mnie. Pokażemy widzom. Anioł przyleciał!
Ja, anioł! Zlutowałem to wszystko, teraz nie ma nic dla ciebie.
O, bo, bo, ej, nie. Flamer. Ej, Flamer umarł.
No.
Flamer umarł.
Halo?
Halo.
Halo?
Halo!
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 Ja Słychać mnie?
Tak.
No to super.
Flamer.
No?
Mam plan.
No?
Wiesz jaki?
Jaki?
Yy, weźmiemy typą czołga.
Ja mam lepszy sprzęt.
E...
Będziemy pijani?
Dzień dobry.
Będziemy chlać.
Ej, Maxiwa, tego nie wolno mówić na odcinku.
Co on powiedział?
Będziemy chlać.
Dzień dobry.
To ja powiedziałem.
Nie niszcz. Nie niszcz. Jak ja lubię.
Słuchajcie, ja ostatnio, ja ostatnio widzowie widziałem takich dziadków, yy, co, co się kłócili o to, kto y, lepiej mówi spać. I jeden powiedział wlać, a drugi powiedział wino wlać. I ja w końcu tak się wkurzyłem, mówiłem, kurczę pieczone, co tu sobie coś mu powiedzieć? Powiedziałem, ja powiedziałem, Japin, powiedziałem, japin Bogu, przecież tak nie wolno.
Typy, typy. A dobra, rozwaliłem.
A, a on takie,
Py, py. To było najlepsze kał, co powiedziałeś. To, co się dzisiaj dzieje na świecie, to przechodzi ludzkie pojęcie.
ja jestem człowiekiem, który ma y, uszy mniejsze od głowy, większe od głowy, yy, spodnie większe od, nieważne, yy, a osiem, yy, a sześć większe od yy, dziesięć.
Ile to dwa dodać dwa?
Yy, przekaźnik jednego. Nie
Leci!
Ej, strefka, panowie!
to spadamy.
Nikt nie wziął minisów?
Minis?
Nie wiesz?
Ej, Flamer, Flamer, kiedy my nagramy tego shortsa, o którym ci mówiłem?
Ej, patrzcie, bo ja traszujecie.
Nie będę spoilerował, bo widzowie już tego nie obejrzą.
Ym...
Ty masz ale wali, bo prawie.
No dobra, zaspoileruję, bo, bo uwielbiam tych, bo uwielbiam widzów, a więc zaspoileruję. Tytuł będzie Gumball lubi węże.
Ja też bardzo lubię węże, ale...
Czołg kontra autobus.
A dobra.
Ej, dawajcie czołg versus bus siódemki.
Ale to powiedziałem to przed chwilą.
Flamer.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj!
Chstrz. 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 Eze. Essa.
Ej, co jest X D?
Dobra, zabijcie.
Essa.
Dajcie mi bronię jakieś.
Przepraszam.
Nie, mi to jest niepotrzebne.
Przepraszam.
O!
O, M K siedem, bo wróciła.
To chcę małego.
Nie ja.
Ja się raz sobie leczę się.
Zobacz, M K siedem wróciła. Kiedy ktoś będzie widział M K siedem, bierzcie to, bo, bo M K siedem jest fajna.
Flamer.
No.
Jak, be, jak nie będzie mnie czasami słychać na odcinku, to przepraszam, bo ja pierwszy raz e, odcinek się e, e, dzięki tobie oczywiście włączyłem tego.
No. On włączył mikrofon.
Lubicie tą nową rakietnicę, nie?
Flamer, Flamer, powiedz mi, gdzie tu jest logika? Patrz, patrz, gdzie tu jest logika?
Szczerze nie wiem.
Powiedz mi, gdzie ja stałem?
Nigdzie.
Na światełkach.
Ja widziałem typów. Zjeżdżali, zjeżdżali.
Flamer, pamiętasz, jak mi mówiłeś, że bot będzie twój stary?
Co?
Pamiętasz, jak mi mówiłeś, że bot będzie twój stary?
Daj. Ulecz, bo spadłem. Trochę beka ze mnie, nie widzowie?
E, dobra, no to ja lecę do siebie.
Siema, Aniu!
Typy.
Gdzie?
Wiedziałem.
Uciekamy, Flamer! Co ty żeś zrobił?
Uratujcie! Gdy mnie uleczycie, dostaniecie dwieście złotych.
Dobra, dobra, ale słuchaj, jak mnie y, oskamujesz, to ja ci dam.
Dobra, ja snajpię, ja snajpię. Eee, z główki lecę, z główki lecę, z główki.
Sorry, oskamowałem.
Dobra, nie szkodzi, i tak cię uratuję.
Ej, dobra, z główki. E, z dupy.
Masz kewa.
Nie, o. Okej. O, Big Kev.
I bandaże. I masz jeszcze bandaże.
Żartuję.
Nie, bo ja mam dwie apteczki.
E, ej, nie stać. Ej, auto, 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 auto.
O kurde.
O kurde.
Ej, auto macie.
Czy ty powiedziałeś to, o czym ja myślę?
Tak, zarąbałem.
O, przepraszam.
Dobra. Dobra.
Najgorzej jest właśnie spamić.
Maxiwa plecy!
Plecy! Pomaga mi!
Dobra, połóż się.
S!
Brawo!
Ale są brzydcy! O kurde.
To było mega ciężkie.
O, kto chce koronkę?
Ej, dwa H P! dwa H P! dwa H P! dwa H P!
Korona!
Zabierz sobie nitę, sobie miej ta koronka.
O kurde.
Proszę.
Typy, typy. Typy, typy tam.
Kurczę pieczone. Ej, chłopy,
Czy to kamieniste kino jest takie spocone, że ja nie wiem.
e, że zesikać się idzie?
Kurde, chłopy robią uniki. A dobra, chodźcie na, na walkę, bo... A dobra, popsujemy sobie zabawę.
O kurde, ty, po co ja tu zostałem?
Brawo.
Sorry, że się nie odzywam, ale to dlatego, bo pełne skupienie jest grane.
To spoko, ja nie gadam.
Chętnie, chętnie bym se piernął.
<laughs>
Ej! Wiecie, że bojowy Skar, i bojowy Skar, ten co był w ósmym sezonie powróci? Bo czterech ludzi, bo cztery ma M K siedem, a pięć ma bojowy Skar. Chodźcie tu.
Co?
Typa, ja wiem chyba...
Patrzcie, widzicie? Ten Skar z ósmego sezonu i M K siedem.
Ej, no.
Mamy ostatnie chwile na cieszenie się M K siedem. Trochę beka, ale...
Ej, ale... Ej, słuchajcie, mam pytanie. Czy możecie się tak, czy możecie się tak nie drzeć, bo mi bolą uszy?
Co? Ej, dobra, chłop za, zabity.
Super.
Ej, chodźmy do strefy, bo jak wy widzieliście, to już leci.
Zarąbi, fajnie.
Zarąbiście możemy mówić.
O, no.
Wiecie, co mnie interesuje?
Co?
To jest majonez.
Gdzie jest logika, skoro burza nie wali?
Ej, widzowie, widzowie, polecam wam przygody dziesięciu skarpetek.
No fajna książka, Przygoda dziesięciu skarpetek. I nie, to nie jest nasza lektura. Wcale nie. Wcale to nie była nasza lektura.
Nie, nie była.
No bo to nie była nasza lektura. Dobra, ale ja napiszę y, książkę y, z autografem, sprzedam ją i będzie tam napisane o naszych przygo- o przygodach Maxiwy, o przygodach Fla- Flamera i o moich przygodach.
Ej, ja mam lepszy sposób.
Ale nie wiem, czy one będą, za ile one będą,
Ej, I believe I can fly mam.
ale pewnie,
I believe I can fly.
ale pewnie, ale pewnie nie będzie tych książek, bo oczywiście y, będzie mi, bo oczywiście pewnie zapomnę.
O, a!
Ja wolę chyba M K siedem niż to. A no ale biorę to. Bie- Kto chce kewa, niech bierze kewa.
Dobra, dobrze, że...
Ej, zostawiam, zostawiam granat uderzeniowy na ostatnią chwilę zawsze.
Krzysiek, bierz M K siedem. Ty przecież nie miałeś nigdy M K siedem w tym sezonie.
Ej, ale nazwałeś mnie...
Ej, dobra, zobaczcie, że strefa leci.
Dobra, tak widzowie, to Krzysiek to moje imię. Już Flamer to zdradził, ale nie szkodzi.
Czy mogę na ciebie mówić Krzysiek Gambolu?
No tak, no tak.
Krzysiek, właśnie to wygrywamy.
Uuu.
Uciekamy, uciekamy.
Chłopie, strefa, nic.
Ale nazywajcie, wy mnie widzowie nazywajcie Krzysiek, bo mnie... Yy, Gambol, bo wy mnie jeszcze tak dobrze nie, tak nie znacie, ale chciałbym, żebyście mnie bliżej troszeczkę poznali, no bo... O,
Jak dzisiaj zrobimy wina normalnie, no to ja zrobię fikołka.
yy, potwierdzam, już Flamer mi to dzisiaj mówił, że yy, a ja... A ja założę maskę Spidermana, yy, wezmę linę jakąś i będę się bujał za.
I będziesz się darł, widzisz mnie.
Dobra. Ej, uwielbiam, uwielbiam tego mema, tylko że tam przeklnął pod koniec ten ziomek.
Ej, powiedzieć wam żart?
No.
No.
Pani... Pani mówi, że...
Wiesz co się, wiesz co się stało pod dzielnicą? Ktoś się zesrał jajecznicą.
Ej, pani... Pani pod koniec lekcji mówi, że, że będzie zbierać, zbierać zeszyty pod koniec lekcji. A Jasiu, a Jasiu ma nowy. Więc pani się pyta, Jasiu, gdzie masz stary rzecz, gdzie ma, gdzie ma... Znaczy, Jasiu, Jasiu mówi, że ma nowy. A pani mówi, a, a gdzie stary? W robocie.
O! Kto chce? To jest ten nowy Scar. Ten Scar z ósmego sezonu, bojowy karabin szturmowy. Pamiętacie go?
Dobra.
Nie, ja go nie pamiętam.
Ui.
No serio, tego nie pamiętasz? Z ósmego sezonu.
Ulolo, ulolo, no to kozak.
Pod koniec był.
No pod koniec był.
Nie mówiąc, że jestem, nie mówiąc, że jestem starym dziadem.
Dobra, strzelają gnomy.
Ej, pamiętasz ten, ten stary gnom, co, go, co cię tak nazywałem?
A no, pamiętam. Stare gnomy. Z podróża.
Dobra.
Ej, czy wy macie w ogóle jakiegoś fraga?
No ja mam dwa tak dokładnie.
Ja mam...
Ja,
Ja też mam trzy.
Ja mam dwa.
O, kto chce? A, no tak, to miałem mówię naprawdę. Skanuję krzaczki.
Dobra, ale kozacka broń. Dobra, leży jeden typ.
To zarąbiście.
O kurde. Plecki są, plecki są mocne, plecki są mocne.
Ej, dobra, pomocy, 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 pomocy! Ach, nie da się spać.
O kurde.
Typy.
Gambol, wygrywasz to z nimi.
Kurde, słuchawki mi spadły.
Zaraz wchodzę, zaraz do was wchodzę, tylko muszę się ukryć. Niech oni pomyślą, niech oni pomyślą, że mnie nie ma.
Flamer.
No.
Mam nadzieję, że tego nie było słychać, ale na szczęście słuchawki mi spadły i przekląłem przez przypadek.
Yy, ja tego nie słyszałem.
No to dobrze. Domyślacie się, jakie słowo to było, nie?
Coś na kół?
Tak. A potem na ja. A potem na ja. Nie, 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 nie Jasiu pijany to jest, tylko yy, ja.
Ty.
Tak.
Typy pewnie pomyślą, że zginąłem.
O jakie?
Mam niezłego cela.
Dobra. Czu.
Ej, pali papierosy!
O!
Dobra, robicie gotowości, chłopaki?
No jasne.
To poczekajcie.
Słuchajcie, widzowie.
Teraz będę nie mówił Krzysiek.
Ale nie mówcie tego Flamerowi.
Ej.
On się tak naprawdę nazywa Pietruszka.
Ej. Taką to mój stary kupił twojemu bratu na fy biurko z L E D-ami, zegar z, z oponą jeszcze L E D, jeszcze, jeszcze nowy telewizor.
No.
Ej, Krzysiek.
No nie wiem.
Krzysiek aka Gambol.
Stary. Pijany.
Powiem wam tyle, chłopaki. Jeśli widzowie do, da, dadzą jednego suba, jeden z nich, i będę miał czterdzieści subów, spotkanie. Nie, nie trzeba pokazywać twarzy, ale można. Beka trochę.
Chcę, to ja chcę, bo ja chcę spotkać jakiegoś widza.
Poczekajcie.
Wątpię, żeby ktoś był z Piotrków.
No, jak ktoś z was widzowie jest z Piotrkowa, to proszę mówcie.
Ej, widzowie! Opowiem wam żart. Jest miejscowość Dupa, nie? Na, w dupie jest cmentarz. Gambol.
Jestem.
Dobra, wychodzimy. Maxiwa, wychodzimy. Bo Gambola nie tepło. Krzyśka nie tepło.
Obra chłopie, który skanował zdjęcie Gambola.
Dobra, chłopaki. Ja sobie coś kupię. Nie wiem co.
Ej, nazwę, nazwę fol, folder y, jakiś y, potem w komputerze, jak będą oczywiście widzowie chcieli, twój stary. Jak y, będą y, ja, i y, co będzie hashtagiem na kurde. Dobra, to napiszcie w komentarzu, nie wiem, y, albo napiszcie w komentarzu,
Hashtag drugi sezon jest fajny.
a, albo, albo hashtag Gumball nie troluj.
Robicie gotowość? No ga... No Krzysiek! Ty przeczekujesz. O, okej. Gotowość, chłopaki. Chłoptasie, robimy gotowość. <laughs>
Niech, niech widzowie wiedzą o tym, że yy, żeby wpłacać pieniążki na Ukrainę, bo wrzuciliśmy już to wojnę światową też.
Nie wojnę światową,
Wojnę!
tylko wojnę na Ukrainie.
Widzowie, ja muszę kończyć. Zostawcie łapę w górę, suba i lajka.